Nawiązując jeszcze na chwilę, zanim wystartujemy do poetyki, którą wprowadził pan redaktor, Miłość, Szmaragd i Krokodyl, te, ten mostek na tych lianach, pamiętam doskonale tę scenę. To prawda, że kraje strefy euro rzeczywiście w takiej sytuacji się znalazły. Polska znalazła się w sytuacji lepszej. Tutaj już szukam dobrych określeń, no nie jestem specjalistą od budowania mostów, ale pewnie nie są to liany, tylko w przypadku Polski pewnie są to jakieś stalowe liny, których się można chwycić. Ten most jest w lepszej kondycji, te szczebelki nie pękają wtedy, się, kiedy po nich stąpa. No ale mamy trudne przejście. Mamy rzeczywiście okres, w którym musimy pokonać tę, a może nie przepaść, ale, ale, ale przeszkodę. Jest nam trochę łatwiej niż krajom strefy euro, ale, ale lekko nie jest i o tym, o tym będę chciał mówić. Zacznijmy od takiej regionalnej perspektywy, bo ona jest istotna. Gdzie jesteśmy na tle regionu? To jest wykres, który przedstawia nam wzrost produktu krajowego brutto od szczytowego punktu przed globalnym kryzysem finansowym, a więc od trzeciego kwartału dwa tysiące ósmego roku. Polska zaliczyła delikatny spadek w kwartale czwartym, a następnie już utrzymała się na ścieżce wzrostowej. Jak widzimy, pozostałe kraje z wyjątkiem Słowacji radziły sobie słabo. Radziły sobie słabo w tym sensie, że zaliczyły no dość wyraźną, odczuwalną recesję w tym okresie. No i co ciekawe, nawet po odbiciu nie osiągnęły poziomu sprzed kryzysu. Jedynym krajem, który osiągnął poziom sprzed kryzysu i no, porusza się mniej więcej na zbliżonej trajektorii do Polski, to jest Słowacja. Ciekawy przykład, ponieważ jest to kraj, który jest w strefie euro, który miał troszkę nieszczęścia, ponieważ wchodził do strefy euro w momencie, kiedy, kiedy strefa euro przechodziła załamanie i w zasadzie wszedł po zbyt mocnym kursie, ale mimo tego się podniósł, co jest dość ciekawym przykładem w kontekście przyszłej polskiej akcesji do strefy euro. Z czego wynikał ten sukces Polski w ostatnich kilku latach? No, wynikał on z kilku, z kilku elementów, kilka czynników się na to, na to złożyły. Po pierwsze, mieliśmy, co wszyscy pamiętamy, bardzo silną deprecjację kursu złotego w latach dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiątym, relatywnie silną na tle innych krajów. To była mocna przecena do tego stopnia, że w pewnym momencie premier musiał interweniować i mówić, że będziemy sprzedawać środki unijne, żeby powstrzymać tę deprecjację. Relatywnie niska otwartość polskiej gospodarki na tle tych gospodarek, które tutaj przedstawiamy, to był również ten czynnik, który stabilizował wzrost, w związku z tym relatywnie silny popyt krajowy. To była ta sprzyjająca okoliczność.
No i bardzo ważna sprawa, o tym często zapominamy. No, zrobiliśmy sobie dużą stymulację fiskalną w tym okresie. W latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziesiątego to rozluźnienie polityki fiskalnej mierzone przyrostem deficytu strukturalnego to było pięć procent produktu krajowego brutto. Potężna wewnętrzna stymulacja fiskalna, największa ze wszystkich tych gospodarek, o których, o których mówiliśmy. Mam być na scenie, tak? Czuję się dobrze tutaj bliżej Państwa, ale jeśli tak ma być, to okej, takie są wytyczne.
Panie Jakubie, bo prawdą jest to, że jak pan jest tam, to oświetleniowiec załamuje ręce, bo pana nie widać. W każdym razie nie tak widać, jak, jakby chciał.
Aha, no dobra, okej. To jest argument, dobrze. Kolejny, kolejny czynnik ściśle powiązany z tym poprzednim, a więc, a więc wysoką stymulacją fiskalną, to jest boom w inwestycjach publicznych. W dwa tysiące jedenastym roku my byliśmy krajem o najwyższym udziale inwestycji publicznych w P K B we wszystkich krajach Unii Europejskiej. To miało oczywiście korzystny wpływ, stabilizujący wpływ na, na sytuację, zwłaszcza w dwa tysiące dziewiątym roku. No i to, co jest niepokojące, czy to, co trzeba brać pod uwagę przy tych ocenach perspektyw gospodarczych, to jest to, że te czynniki w zasadzie wygasły. Politykę fiskalną musimy zacieśniać. O kursie walutowym powiem później, bo tu jest bardzo ciekawa sprawa. Ten mechanizm nie działa w tej chwili. No i koniunktura zewnętrzna uległa w ostatnim okresie wyraźnemu pogorszeniu. I teraz dwa słowa na temat, na temat tej koniunktury, koniunktury zewnętrznej. To jest wykres, który obrazuje nam sytuację w gospodarce niemieckiej. Nasz główny partner handlowy, to jest oczywiście kluczowe z punktu widzenia oceny perspektyw wzrostu. Indeks P M I. Jeżeli ten indeks to jest ta niebieska linia, jeżeli jest powyżej pięćdziesięciu punktów w przetwórstwie przemysłowym, bo to jest wykres dla przetwórstwa przemysłowego niemieckiego, mamy do czynienia z wzrostem aktywności, jeśli poniżej pięćdziesięciu punktów mamy do czynienia ze spadkiem tej aktywności i tak jest od dwóch miesięcy. To jest sytuacja niepokojąca, dlatego że do tej pory mieliśmy do czynienia z tym regionalnym zróżnicowaniem w ramach strefy euro. Gospodarka niemiecka radziła sobie relatywnie dobrze, o czym mówił mój przedmówca. Natomiast mamy pierwsze dwa niedobre sygnały z marca i z kwietnia, które wskazują na to, że coś się dzieje. Coś się dzieje niedobrego w gospodarce niemieckiej. Potwierdzają to na przykład bardzo słabe dane o sprzedaży samochodów osobowych w gospodarce, która ma niskie bezrobocie, e, stabilną sytuację na rynku pracy, a jednak konsumenci są coraz mniej skłonni do realizowania, realizowania wydatków. Co to oznacza dla, co to oznacza dla Polski?
Co to oznacza dla Polski? No, niepokojące jest to po pierwsze, że w kwietniu po raz pierwszy w perspektywie ostatnich miesięcy firmy niemieckie sygnalizowały redukcję zapasów. Redukcja zapasów oznacza mniejszy popyt na półprodukty, które tworzą te zapasy w przyszłości, mniejszy popyt na polski eksport. To ta sytuacja gospodarki niemieckiej czy przetwórstwa przemysłowego wynika również z tego, że ciągną w dół gospodarkę niemiecką te kraje południa Europy, o tym, o czym też była mowa w poprzedniej prezentacji. Dla całej strefy euro te wskaźniki również uległy obniżeniu, nie tylko dla Niemiec, co sygnalizuje, że w tym naszym otoczeniu, w otoczeniu polskiej gospodarki będziemy mieć do czynienia najprawdopodobniej w najbliższym, w najbliższych kwartałach ze scenariuszem takim stagnacyjnym, no, ze sporym ryzykiem recesji w całym dwa tysiące trzynastym roku. No i w takiej sytuacji, jeżeli chodzi o polski eksport do strefy euro, bo na nim się teraz przejściowo skupiam, no to perspektywy wyraźnego ożywienia tego eksportu nie wyglądają dobrze. Generalnie to będzie wzrost kilkuprocentowy, ja potem pokażę to przy prognozach, ale szansa na znaczące odbicie tego eksportu jest niewielka. Oczywiście w takiej sytuacji ktoś może zapytać, no dobrze, ale przecież mamy inne rynki, możemy właśnie dokonywać reorientacji tego eksportu, a w szczególności rynki azjatyckie, o których dzisiaj będzie mowa. Tej reorientacji nie widać do tej pory, ona jest bardzo niewielka. Mamy przesunięcie w strukturze eksportu w kierunku rynków wschodnich, rynku rosyjskiego. Wzrost udziału eksportu na te rynki o dwa punkty procentowe to jest niewiele, na tyle niewiele, że nie zmienia to ogólnej sytuacji Polski rozumianej jako silna zależność od tego, co dzieje się w strefie, w strefie euro. No i teraz y, trzeba się przyjrzeć tym podstawowym czynnikom wzrostu y, jako składnikom y, popytu krajowego w Polsce. Y, Jeśli chodzi o eksport, już mniej więcej wiemy, co może się wydarzyć. Zastanówmy się, co będzie się działo z y, inwestycjami. Mamy dane o inwestycjach. Główny Urząd Statystyczny zrewidował te dane za y, ostatni rok. Mamy dość wyraźny spadek inwestycji o cztery, o cztery procent. Jak popatrzymy na strukturę tych inwestycji, nie mamy jeszcze wszystkich danych za czwarty kwartał, ale wynika z tych danych, którymi dysponujemy, że mamy do czynienia z bardzo silnym spadkiem inwestycji przedsiębiorstw, dużych przedsiębiorstw, średnich i dużych przedsiębiorstw, a więc tych, które zatrudniają pięćdziesiąt osób i więcej. Tamten spadek był, był dziesięcioprocentowy. Także to jest ten czynnik, który w tej chwili oddziałuje w kierunku spadku inwestycji przedsiębiorstw. Pytanie jest, co dalej? Patrzymy na koniunkturę, patrzymy przede wszystkim na dane dotyczące inwestycji rozpoczętych. Jest taki wskaźnik dotyczący inwestycji rozpoczętych w podziale na inwestycje nowe, inwestycje odtworzeniowe. Ten wskaźnik gusowski pokazuje nadal spadek, choć znacznie mniejszy niż w poprzednich kwartałach. W czwartym kwartale ten spadek wyniósł nieco ponad dwa procent, co oznacza, że w kolejnych kwartałach będziemy mieć do czynienia najprawdopodobniej z wygasaniem tego, tego spadku inwestycji, ale wciąż, ale wciąż spadkiem. Troszkę więcej optymizmu jest w ostatnich badaniach koniunktury Narodowego Banku Polskiego. One mówią o punkcie zwrotnym w cyklu. Jak się człowiek wczyta w to, co mówią przedsiębiorcy, w zasadzie oparte jest to bardziej na nadziejach dotyczących tego, że będziemy mieć ogólne ożywienie w drugiej połowie roku. No i przede wszystkim towarzyszy temu silny wzrost niepewności, niepewności dotyczący, dotyczących, dotyczącej perspektyw popytu. Drugi składnik ważny to inwestycje publiczne. Tutaj będziemy mieć do czynienia z redukcją tych inwestycji publicznych. Ten boom się musiał skończyć. To jest krajobraz po boomie, stąd tytuł tego slajdu. Samorząd, tery- samorząd terytorialny redukuje wydatki inwestycyjne. Wiele dużych miast doszło do poziomu zadłużenia, którego nie może już przekraczać. Jeżeli chodzi o sytuację w budżecie, ona jest napięta w tym roku i najprawdopodobniej rząd, przynajmniej w krótkim okresie, starając się uniknąć nowelizacji budżetu, będzie rozważał scenariusz redukcji niektórych inwestycji publicznych, tych, które może w krótkim okresie, tych, tych, które może w krótkim okresie ograniczyć. Jedyny pozytywny czynnik na tym tle wyróżniający się, czynnik, który wyróżnia się korzystnie, to są, to jest perspektywa rynku nieruchomości. Podkreślam perspektywa, bo wciąż bieżąca sytuacja na rynku nieruchomości w Polsce jest trudna, ale jest spora szansa, że druga połowa roku i początek przyszłego wraz z wejściem nowego programu wsparcia dla budownictwa dadzą lekki impuls wzrostowy na tym rynku. Lekki podkreślam, ale to jest w ramach tych, tych trzech składowych, głównych składowych inwestycji, to jest ten najjaśniejszy punkt. Co z popytem konsumpcyjnym? Z popytem konsumpcyjnym, o czym też przedmówca wspominał, jest sytuacja trudna, również trudna niestety. Konsumpcja spadła w czwartym kwartale w ujęciu rocznym, znacznie mniej niż pierwotnie szacowano, ale, ale spadła o dwie dziesiąte, dwie dziesiąte procent. Ciekawe rzeczy dzieją się na rynku depozytów. To, co widzimy, to po pierwsze realny wzrost oprocentowania depozytów, wyraźny realny wzrost oprocentowania depozytów. Z jednej strony widzimy niskie nominalne stopy procentowe w sektorze bankowym, ale z drugiej strony mamy bardzo niską inflację, co sprawia, że ten wzrost oprocentowania depozytów jest wyraźny w ujęciu realnym. No i to, co w tej fazie cyklu akurat nam specjalnie potrzebne nie jest, to jest wzrost skłonności do oszczędzania gospodarstw domowych.
Gospodarstwa domowe doszły do ściany. To znaczy był czas, kiedy starały się wygładzać konsumpcję, poży- pożyczać nie mogły specjalnie, ale korzystały z zasobu oszczędności, mniej odkładały. W tej chwili gospodarstwa domowe starają się te oszczędności odbudowywać. Stąd ten udział strumienia depozytów i tych pieniędzy, które trafiają do funduszy inwestycyjnych, bo to jest łącznie tutaj ujęte, on rośnie w relacji do, w relacji do P K B. Także to są czynniki, które generalnie hamują niestety wzrost, wzrost konsumpcji. Widać to również w, na rynku pracy. Mamy do czynienia z niską dynamiką, dynamiką funduszu, funduszu płac w ujęciu realnym, ze względu na niską dynamikę zatrudnienia i bardzo niską dynamikę płac nominalnych. Akcja kredytowa a, ujemna, jeśli chodzi o ten dopalacz w postaci kredytów konsumpcyjnych. Tutaj nie ma wzrostu, mamy wciąż spadek. No i znowu ten optymizm czerpiemy ze zmian w rekomendacji T. Rekomendacja T, która powinna ułatwić dostęp do kredytów w, w drugiej połowie roku, powinna zadziałać prowzrostowo, jeżeli chodzi o kredyt konsumpcyjny, ale z bardzo umiarkowanym odbiciem tego kredytu ze względu na wciąż trudną sytuację na rynku pracy. No i pytanie, kiedy dojdzie do ożywienia na rynku pracy, bo to jest istotne z punktu widzenia konsumpcji. Najwcześniej pierwsza połowa dwa tysiące czternastego roku. Jeżeli zmaterializują nam się te w świetle ostatnich danych nieco optymistyczne, ale jednak scenariusze dotyczące ożywienia w gospodarce strefy euro, to najpierw zareaguje w Polsce eksport, najpierw zareaguje wydajność, dopiero potem zatrudnienie i płace, a zatem przełożenie tego na rynek pracy zobaczymy, zobaczymy znacznie, znacznie później, najprawdopodobniej w pierwszej połowie dwa tysiące czternastego roku. No i y, ostatni wątek, który chciałem poruszyć, myślę, że on jest bardzo ciekawy. Y, Polska gospodarka w takiej sytuacji, w jakiej się znalazła, w tej fazie cyklu, w jakiej się znalazła, no jak przysłowiowa kania dżdżu potrzebuje osłabienia kursu złotego. To jest podstawowy mechanizm obronny, którym otwarta gospodarka dysponuje. Ten mechanizm nie działa. On działał a, w dwa tysiące dziewiątym roku, to jest dwa tysiące dziewiąty rok, przypominam, silne, silna redukcja stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej i bardzo silne osłabienie kursu złotego, związane głównie z odpływem kapitału i wzrostem awersji do ryzyka, może tak powinienem powiedzieć, wzrostem awersji do ryzyka i w związku z tym odpływem kapitału. W mniejszym stopniu związane ze spadkiem dysparytetu stóp procentowych. No ale mechanizm działa. Ten mechanizm teraz nie działa. Nie działa dlatego, że jesteśmy w innej sytuacji. Proszę zwrócić uwagę, stopy w dół, kurs praktycznie bez zmian, a w zasadzie nawet mocniejszy w perspektywie kilku kwartałów.
No, nie działa dlatego, że Polska stała się ofiarą tak zwanej wojny walutowej. Wojna walutowa to nic innego jak równoczesne rozluźnianie polityki monetarnej przez banki centralne, które wszystkie potrzebują, których gospodarki, wszystkie gospodarki potrzebują dzisiaj luźnej polityki monetarnej. Tam, gdzie nie można obniżyć dalej stóp, tam się zwiększa emisję pieniądza, kupuje się różne aktywa, ale generalnie efekt jest taki, że część tego pieniądza trafia do Polski. Mamy boom na rynku polskich obligacji, obligacji rządowych. Mamy silny popyt, spadek rentowności. To jest oczywiście dobre z punktu widzenia zarządzania długiem publicznym, ale niespecjalnie korzystne dla polskich przedsiębiorców, którzy, którym słabszy złoty i całej gospodarce by się, by się przydał. Um, o tym już wspominałem. O tym również, to znaczy o tym rozluźnieniu polityki monetarnej. W zasadzie wszystkie banki z wyjątkiem Europejskiego Banku Centralnego taką politykę w tej chwili, w tej chwili prowadzą. Wzrost marż kredytowych w bankach, który jest naturalną reakcją na wzrost ryzyka kredytowego w sytuacji spowolnienia, ogranicza skuteczność, dodatkowo ogranicza skuteczność polityki pieniężnej. Zobaczmy, mamy mniej więcej spadek, znaczy mamy spadek stóp procentowych oprocentowania nowych kredytów w bankach. To są nowe kredyty dla przedsiębiorstw. W znacznie mniejszej skali niż spadek stopy referencyjnej. On tam jest mniejszy mniej więcej o pięćdziesiąt punktów, punktów bazowych. Czyli w zasadzie zrobiliśmy tylko jedną rzecz w polityce pieniężnej, obniżyliśmy oprocentowanie kredytów mniej więcej, nowo udzielanych kredytów o około sto punktów bazowych i to jest wszystko. Gospodarka nie dostała tego pozytywnego bodźca w postaci osłabienia, osłabienia kursu. No i to będzie niestety utrwalać spowolnienie wzrostu polskiego eksportu, będzie utrwalać spowolnienie gospodarcze w Polsce. Te wszystkie czynniki, które przedstawiłem, znajdują odzwierciedlenie w naszych prognozach, a najważniejsze elementy tych prognoz to oczywiście dynamika produktu krajowego brutto. Ona jest wciąż spójna z, tak technicznie musimy zakładać, jest spójna ze scenariuszem umiarkowanego ożywienia w strefie euro w drugiej połowie roku. Te ostatnie dane o koniunkturze sygnalizują ryzyko dla tego scenariusza, ryzyko w dół, ale, ale na razie zakładamy, że ten wzrost wyniesie dziewięć dziesiątych procent w tym roku i dwa i jeden procent w roku, w roku przyszłym. Także scenariusz no, co najwyżej umiarkowanego ożywienia. Inwestycje to będzie spadek w dwa tysiące trzynastym roku z tych powodów, o których mówiłem. Inwestycje publiczne, inwestycje przedsiębiorstw będą, będą redukowane. Konsumpcja na razie nie widać w krótkiej perspektywie silnych bodźców dla ożywienia popytu konsumpcyjnego, mimo niskiej inflacji, która pozostanie poniżej celu Rady Polityki Pieniężnej przez dłuższy czas, najprawdopodobniej do drugiego kwartału dwa tysiące czternastego.
Czego oczekujemy w związku z tym od Rady Polityki Pieniężnej? Rada Polityki Pieniężnej jest niechętna silnemu dostosowaniu stóp procentowych, które moim zdaniem jest konieczne. Najprawdopodobniej takiego silnego dostosowania stóp procentowych nie zobaczymy. Jedną obniżkę w czerwcu i to w świetle dzisiejszych deklaracji może być już koniec cyklu rozluźnienia polityki pieniężnej. No i kurs, który w takiej sytuacji nie ma prawa się umacniać. Ryzyko jest raczej w dół dla kursu złotego. Znaczy, jeżeli pojawiłoby się znaczące odchylenie od tej ścieżki kursu złotego, którą przedstawiam tutaj Państwu na samym, na samym dole, to w takiej sytuacji będzie to odchylenie in minus, to znaczy raczej spodziewałbym się osłabienia niż, niż umocnienia kursu złotego. Także zamykając tę prezentację powrotem do tej poetyki, to jest trudne przejście, ale wykonalne i relatywnie łatwe w porównaniu z tym, z czym zmagają się gospodarki, gospodarki regionu. Dla przykładu gospodarka czeska, już używając innej trochę poetyki, poety, poetyki militarnej, nie ma z czego strzelać. Tam stopy procentowe są na poziomie zera i w zasadzie bank centralny się już tylko zastanawia, czy i kiedy podjąć interwencję, żeby osłabiać koronę. Jesteśmy w relatywnie dobrej sytuacji, o tym warto pamiętać. Bardzo dziękuję.
Panie doktorze, niech pan nie ucieka, bo my się wprawdzie spotkamy w panelu, ale na inny temat w drugiej części. Ja chciałem pana jeszcze dopytać. W, w, słyszeliśmy, to był taki dogmat przez pewien czas, że druga połowa dwa tysiące trzynastego roku, że pierwsza połowa dwa tysiące trzynastego roku to będzie najtrudniejsze, co może się zdarzyć w gospodarce. I wszyscy mówili. Leszek Balcerowicz mówił, Mario Draghi mówił, druga połowa dwa tysiące trzynastego roku to będzie już ten czas wychodzenia z dołka poprawy koniunktury w gospodarce europejskiej, czytaj również w Polsce. A może to będzie kolejny miraż ten w dwa tysiące czternastym roku? Może dwa tysiące czternasty będzie tym najtrudniejszym dla gospodarek?
A myślę, że wielu ekonomistów ma ten dyskomfort, który pan redaktor tutaj zasygnalizował, taki dyskomfort związany z przesuwaniem tego horyzontu ożywienia. Czy w sposób naturalny zakładamy w prognozach, że u naszych głównych partnerów handlowych, w tym przypadku w strefie euro, ono się pojawi w drugiej połowie roku, na podstawie również prognoz dla największych gospodarek sporządzanych przez inne ośrodki analityczne, naszych założeń. Te ostatnie dane, o których wspominałem, sygnalizują pewne ryzyko dla tego scenariusza, ale ponieważ chciałbym jakoś zrównoważyć ten pesymistyczny ton, który być może się pojawił w niektórych e, moich wypowiedziach, czy też na niektórych slajdach, to mimo wszystko na razie trzymajmy się tej wersji, że druga połowa roku w strefie euro będzie trochę lepsza niż pierwsza, co oznacza e, perspektywę lekkiego ożywienia polskiego eksportu i wzrostu. To zostało odzwierciedlone w tej prognozie.
To trzymamy się optymizmu, kurczowo. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.